Brocken, najwyższy szczyt gór Harz. To właśnie na tej górze po raz pierwszy zaobserwowano słynne widmo Brockenu. Czym ono jest? Jakie tajemnice oraz ciekawostki skrywa ta majestatyczna góra? Zapraszam na kolejny odcinek. Elo, elo 520, a ja witam was dzisiaj z miejscowości Torfhaus, czyli notabene najwyżej położonej miejscowości w landzie Niedersachsen, czyli w Dolnej Saksonii. Prawie 800 metrów nad poziomem morza znajduje się, ciężko powiedzieć, czy wioska, czy miejscowość, bo tak naprawdę to jest parę domków przy głównej drodze. A ja dzisiaj idę na Brocken, najwyższą górę gór Harz, na wysokość nieco ponad 1100 metrów nad poziomem morza. Ale te góry, pomimo swojej niskiej wysokości, są niesamowicie ciekawymi górami i o tym opowiem m.in. w dzisiejszym odcinku, dlaczego warto się tutaj wybrać. No i co ciekawego, m.in. na Brockenie na nas będzie czekało. Także jestem ciekawy, głowa się powoli czyści. Za chwilę, jak wejdę bardziej na szlak, nie będzie słychać samochodów. No to już będzie ta właściwa część trekkingu. Zaczynamy. Dobra, na razie póki wyjdę na szlak, to trzeba iść taką drogą. Góry te też jest bardzo wiele ciekawostek, o których w dzisiejszym odcinku chciałbym wspomnieć, ponieważ przez wielu ludzi te góry są pomijane i uznawane jako nieciekawe, niewysokie, tak jak na przykład, nie wiem, Góry Świętokrzyskie dla porównania, tak, gdzieś znajdują się powiedzmy mniej więcej w centralnej Polsce, okolice Kielc oczywiście. No i jak Tatry są szturmowane przez miliony turystów w sezonie, no to Góry Świętokrzyskie mniej. No i podobnie jest właśnie z górami Harz. Dużo ludzi jedzie na południe Niemiec, na przykład w Alpy. Tutaj też oczywiście jest ruch turystyczny, ale nie jest ten ruch tak wielki jak na południu tego kraju. Także za chwilę wychodzę na szlak. No i przed nami pierwsza ciekawostka. Pierwsza ciekawostka przed nami. Jak możecie zauważyć za mną, czy to po mojej prawej, czy lewej stronie, drzewa powalone. Nie, nie przeszła tędy wichura. Nie, nie było tornado.
Tak, może już niektórzy zgadli. Po prostu góry Harz zostały kilka dobrych lat temu opanowane przez kornika. I ten kornik poczynił tutaj niesamowicie duże spustoszenie. Do tego stopnia, że całe hektary lasu po prostu obumarły. I tak jak to widzicie za mną, tak jak widzicie to w przebitkach, po prostu las ten zamienił się w jedno wielkie cmentarzysko, co jest niesamowicie smutnym widokiem, ale pokazującym, jak taki mały owad, którego ledwo widać, może poczynić tak wielką szkodę. W początkowej fazie władze Parku Narodowego Harz stwierdziły, że te drzewa będą wycinane, tak jak widzicie to tutaj. I myślano po prostu, że przez to, że te drzewa wytną, jakoś powstrzymają tą epidemię, nazwijmy to. Tak się nie stało. Po prostu praktycznie, no już można powiedzieć, cały teren gór Harz został zaatakowany. Już po prostu te drzewa zostawia się tak, jak widzicie tam, czyli one sobie stoją. No i czekają na moment, kiedy przyjdzie jakiś poważny wiatr i takie suche drzewo po prostu się przewróci. Ja idę teraz alternatywnym szlakiem, dlatego tutaj też między innymi te drzewa są powycinane ze względu na bezpieczeństwo turystów. Ale tam, gdzie nie ma wielkiego ruchu turystycznego, te drzewa po prostu są zostawiane, bo kosztowałoby to zbyt dużo siły. No i nim wszystkie takie drzewa po prostu zostałyby wycięte. Nie wiem, ile by to trwało. No i ile też energii kosztowało. W każdym bądź razie natura została troszkę zostawiona tutaj w spokoju i stwierdzono, że tak jak ten las w sposób naturalny umarł, tak też w sposób naturalny się odrodzi. Pierwsze efekty tego widać, jak będziemy bliżej Brockenu, będę, myślę, w stanie to pokazać. Na Brockenie już byłem, żeby was nie skłamać, chyba 4 albo 5 razy. Dzisiaj będę chyba 5 albo 6 na pewno. W każdym bądź razie jestem ciekawy, jak się tam zmieniło, bo no z 2 dobre lata już mnie na tej górze nie było. Także dzisiaj, przy okazji, że jestem tutaj też w okolicy, no piękny trekking sobie zaliczę. Jest początek marca, pogoda jak widzicie ciągle zimowa, także ja się bardzo cieszę i mam nadzieję, że wy razem ze mną.
Tak jak wspomniałem, góra, na którą idę, czyli Brocken, kryje w sobie dość sporo tajemnic i ciekawostek. Jedną z kolejnych takich jest coś, z czym możecie spotkać się będąc w każdych górach, czyli zjawisko, które nazywa się w języku fachowym, górskim, nazwijmy to widmo brockenu. Co to jest widmo brockenu? Jest to taki specyficzny cień, który jak stoicie gdzieś na szczycie góry, w dolinie, jak słońce pada pod odpowiednim kątem, jak dobrze ułoży się właśnie ta tak zwana gra świateł, widzicie widmo brockenu. Zjawisko to zostało po raz pierwszy zaobserwowane właśnie na górze, na którą zmierzam. A tak naprawdę ono obserwowane jest wszędzie w górach. Jest to nic innego jak zjawisko podobne do tęczy, powiedzmy, tylko po prostu jak stoisz, a to światło w odpowiednim kącie gdzieś tam pod odpowiednim kątem wpada, no i widać ten twój cień. Fajnie to wygląda. No i jak ktoś to zobaczył pierwszy raz, to się przestraszył, że jest to jego dusza. No i według legendy właśnie, jeżeli w górach zobaczysz widmo brockenu, no to zginiesz w górach. Czy inaczej mówiąc, zostaniesz w górach na zawsze. I twoja dusza już tam jest. Ja jeszcze tego zjawiska nie miałem okazji zaobserwować, ale warto wiedzieć, że geneza jest taka, że nazwa widmo brockenu wywodzi się właśnie od miejsca, na które zmierzam, czyli góry Brocken. I lecę dalej, natomiast śnieg zaczyna padać. To jest taka mała zmiana, jeśli chodzi o pogodę, bo jak startowałem z parkingu, no to ta pogoda była taka w miarę stabilna. Nawet jak dojeżdżałem tutaj w okolice gór Harz, to bardzo fajnie gdzieś tam się słońce przedzierało, natomiast niebo wygląda teraz tak. No i myślę, że na okno pogodowe chyba nie ma szans. Natomiast Brocken jest tak niesamowitą górą, że pogoda może się tam zmienić w ciągu dosłownie paru chwil. No i właśnie też o tym warto wspomnieć, bo jest to góra relatywnie stosunkowo bardzo niska. Jeżeli spojrzymy na najwyższy szczyt Niemiec, czyli Zugspitze, który ma prawie 3000 metrów, no to Brocken pod tym względem jest 3 razy niższy.
Natomiast pogoda, która tutaj panuje i klimat są porównywalne do tego, co w Alpach możemy zaobserwować na wysokości no powyżej 2000 metrów, czyli znikające piętra lasu, będzie to bardzo dobrze widać. To raz, a dwa, bardzo skrajny klimat, gdzie praktycznie ponad 300 dni w roku ta góra jest spowita mgłą. Oczywiście trafiają się tutaj dni, kiedy jest też fajne słońce, ale większość roku ta góra właśnie ma takie przyciąganie, przyciąga te chmury, no i wygląda to tak jak dziś. Dlaczego tak się dzieje? Wytłumaczenie tego jest bardzo proste, ponieważ góry Harz, jeżeli spojrzymy na mapę, to jest pierwsze pasmo górskie idąc na południe od morza. No i jak te wszystkie fronty właśnie z północy na południe sobie wędrują, no to pierwsze, gdzie się zatrzymują, gdzie jest taka naturalna przeszkoda, to są góry Harz. Te chmury tutaj się kotłują i w takim naturalnym procesie właśnie powstaje tutaj na przykład w zimie zjawisko, które widzicie. Kiedy byście tutaj zimą nie przyjechali, praktycznie zawsze jest biało i na Brockenie śnieg często leży do maja, a czasem już nawet we wrześniu zdarzają się opady śniegu. Kolejna ciekawostka, moi drodzy. Co robi za mną tutaj słupek graniczny niemiecki? Zaraz o tym opowiem. Dobrze, ale przechodząc do meritum, o co chodzi tutaj z tym słupkiem granicznym, który przed chwilą widzieliście, a znajduje się już za mną. Mianowicie góry Harz to też był teren, przez który przebiegała granica wewnątrzniemiecka do 90 roku. Jak wiemy, Niemcy dzieliły się na część zachodnią i wschodnią. Zachodnia oczywiście, nie muszę tłumaczyć z historii, to były tak zwane te dobre Niemcy, lepsze, do których ludzie uciekali, no a wschodnia część DDR, czyli ta część biedniejsza pod panowaniem sowieckim, żelazna kurtyna i te sprawy, tak jak my byliśmy po prostu w Polsce odcięci od tej wolnej Europy. No i właśnie przez te góry przebiegała ta granica wewnątrzniemiecka. Ja tylko zerknę, gdzie muszę iść. Brocken, 4 km. Jaka wycieczka idzie, zobaczcie, zaraz dokończę temat.
Jest dzisiaj sobota, bardzo dużo ludzi na szlaku. Widać. Ale kończąc temat, tutaj dokładnie przez te góry Harz przebiegała ta granica wewnątrzniemiecka. Jak wiemy, chyba w 60 którymś roku, teraz nie chcę dokładnie strzelić, powstał mur berliński. Bo to nie jest tak, że od razu po wojnie ten mur wybudowano. Nie, dopiero w latach 60. I podzielono bardzo szczelnie, że tak powiem, tą część wschodnią. Oddzielono, można powiedzieć, tą część wschodnią od tej części zachodniej. No i też ten teren, na którym ja się teraz znajduję, był tą częścią sporną. I droga między innymi, którą ja teraz idę, była kiedyś granicą wewnątrzniemiecką. No jak nie było teraz tego śniegu, doskonale byłoby widać takie płyty betonowe, po których przejeżdżały samochody strażników granicznych. No i kontrolowali tutaj ten teren. No i teren ten był granicą. Można było właśnie w okresie zimowym też zaobserwować, czy spotkać gdzieś poukrywanych takich strażników Straży Granicznej poubieranych na biało. Kontrolowali ten teren, wiecie, czy tutaj przypadkiem ktoś nie chce przekroczyć granicy. W ogóle niesamowity temat. O, zobaczcie, tu widać te płyty za mną. Widzicie? Jest. Nie wiem, jak gdzieś znajdę przebitkę, to wam tutaj wstawię, jak to wyglądało mniej więcej. W każdym bądź razie, no idę po prostu pasem granicznym, który po zjednoczeniu Niemiec no, został przekształcony w szlak turystyczny. I o czym tutaj jeszcze warto wspomnieć? Mianowicie z tego powodu, że to była granica, był tak zwany pas przygraniczny, czyli nie chcę teraz też strzelać, ale było to około 5 nawet do 10 km była taka strefa przygraniczna, gdzie były tabliczki, uwaga, zbliżasz się do granicy wewnątrz niemieckiej, zakaz wstępu. I ludzie oczywiście przestrzegali tego, bali się, bo tutaj te władze DDR, no jeżeli by cię tu złapały, no to miałbyś po pierwsze przykre konsekwencje, nawet w niektórych przypadkach mogli do ciebie strzelać, o czym wiemy z historii, no bo przecież wiele ludzi poświęciło swoje życie w drodze do wolności, przekroczyli nielegalnie granice i zostali zastrzeleni przez strażników w bestialski często sposób. No, jaki wywołało to efekt? Mianowicie, jeżeli z tej strony Ost, czyli DDR, nie można było zbliżać się, no te góry Harz były najzwyczajniej w świecie pomijane. To znaczy chodzono tutaj, bo ta granica, wiadomo, troszkę tutaj zakręcała i te części, które były dalej od tej granicy, były jak najbardziej turystycznie Eksploatowane, ale tutaj blisko granicy ludzie się w ogóle nie zapuszczali i dzięki temu, jest to w zasadzie jedyny plus, przyroda była tutaj nietknięta przez ponad 40 lat. Nie było tutaj ingerencji człowieka. Oprócz, tak jak mówię, takich samochodów, które tutaj sobie tą granicą jeździły, nic się tutaj praktycznie nie działo. No i właśnie po 90 roku, jak nastąpiło zjednoczenie Niemiec, wielu turystów tutaj przyjechało, bo nagle można było wejść na Brocken. Brocken w ogóle szczyt był zamknięty do 90 roku. To też jest ciekawa historia, ale aż tyle czasu dzisiaj nie mam. I nie można było tam w ogóle wejść. Także wielu ludzi przyjechało i zachwycało się tym, jak w wspaniałym stanie jest zachowana ta przyroda tutaj Parku Narodowego Gór Harz. Właśnie dzięki temu, że ludzie nie mogli chodzić tutaj, gdzie ja dzisiaj mogę sobie śmiało eksplorować ten teren. Dobrze, moi drodzy, jestem coraz bliżej szczytu, jeszcze jakieś 3,5 kilometra. I już zaczyna się wiatr, o którym tam niżej mówiłem. A też jest ciekawa sprawa po mojej prawej, nie wiem, czy widzicie taki nasyp jakby kolejowy. Tak, to jest nasyp kolejowy. Zobaczcie. Jest to kolejna ciekawostka, bo na tą górę na wysokość 1100 metrów wjeżdża z miejscowości, tutaj wam napiszę, pociąg. I to pociąg, lokomotywa parowa. Dobrze, a ja wyszedłem właśnie na taki bardzo, można powiedzieć, główny szlak prowadzący na Brocken. Mam jeszcze tylko 1000 metrów, czyli kilometr. Myślę, że jakieś maksymalnie 10 minut, no może 15 i będę na szczycie. Czemu tu jest taka droga? Ano dlatego, że można wjechać też tam samochodem. Oczywiście zwykłym osobowym was nie wpuszczą, ale na górze jest hotel. Także zwykłym osobowym was nie wpuszczą, tylko władze, tylko pracownicy parku, którzy dojeżdżają tam do hotelu albo do stacji badawczej i muzeum też między innymi, które się znajduje na szczycie, mogą tam sobie wjechać. No moi drodzy, warunki troszkę się pogorszyły, <laughs> ale ja po godzinie i 20 minutach z Torfhaus dochodzę na szczyt Brockenu. Jeszcze mam dosłownie ostatnie kroki i jestem na górze. Nie, dobra, jeszcze dalej.
W każdym bądź razie zaczął dosyć mocno padać śnieg. Widoczność, jak widzicie, jest taka, a w zasadzie nie widzicie. Także idę się na pewno za chwilę ogrzać, zjeść jakiś ciepły posiłek. Jakaś nagroda musi być. Także za chwilę widzimy się na szczycie, który już jest. No, niezła różnica, powiem wam, w pogodzie, jeśli porównać do tego, gdzie zaczynałem mój trekking w Torfhaus, a do tego, co jest teraz tutaj. I to jest tylko 360 metrów przewyższenia z tego, gdzie wychodziłem z Torfhaus. Ale wejdę jeszcze na prawdziwy szczyt Brockenu, bo jeszcze tak de facto nie jestem, jeszcze parę metrów do góry. No i tam zobaczymy, co ciekawego znajdziemy. Widać wieżę. Zobaczcie, tak troszkę przez mgłę, ale widać. No i podejdźmy tam bliżej. Przyjrzyjmy się. Dobra, to ogrzałem się, zjadłem obiad. No i schodzę w dół. Także, moi drodzy, warunki naprawdę dzisiaj <laughs> ciężkie, mocny wiatr, szczególnie tam całkiem na górze. No i cóż, dzięki za dotrwanie do końca. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. I do następnego razu. Trzymajcie się, hej!